Zawsze myślałam, że mam życie spokojne, zwyczajne, może nawet trochę zbyt przewidywalne. A potem jednego dnia wszystko runęło jak domek z kart. Moja córka, trzydziestoletnia, piękna, pewna siebie Polka, spakowała walizki, zostawiła męża i uciekła z innym mężczyzną za granicę. Zrobiła to nagle, bez słowa wyjaśnienia, bez spojrzenia wstecz. A ja zostałam w ich domu. Sama z zięciem, którego dobrze znałam, choć jak się później okazało, myliłam się co do niego bardzo. Powietrze w tym domu było wtedy ciężkie, nabrzmiałe napięciem, którego się nie dało już ukrywać. Zięć chodził po pokojach jak cień, a ja czułam, że coraz mniej akceptuje moją obecność. Pewnego ranka, kiedy przyszłam zrobić herbatę, powiedział mi, chłodnym tonem, który do dziś dźwięczy mi w uszach, że powinnam się wyprowadzić. Że teraz ten dom należy tylko do niego. Że moja córka go zdradziła, a ja, jako jej matka, jestem dla niego tylko bolesnym przypomnieniem tego upokorzenia. Nie krzyczał, nie rzucał przedmiotami. Po prostu wyrzucił mnie w milczeniu, jakby usuwał coś niepotrzebnego. Wyszłam bez słowa, z jedną torbą. Nie dlatego, że się bałam. Po prostu wiedziałam, że niczego więcej już tu nie osiągnę. A życie, które prowadziłam przez ostatnie lata, i tak od dawna nie było moje. Moja córka odsunęła się ode mnie dawno temu. Zięć traktował mnie jak przyszywaną, niewygodną część rodziny. A ja, w swojej naiwności, wierzyłam, że wystarczy być dobrą matką, by świat był łagodniejszy. Minął rok. Długi, cichy, pozornie nudny. Ale tak naprawdę był to czas, w którym wszystko zaczęło się układać inaczej niż ktokolwiek mógłby przewidzieć. Wróciłam do życia, które prowadziłam ukrycie przez lata, do interesów, które nigdy nie wymagały rozgłosu. Zawsze byłam zamożna, bardziej niż moja córka czy zięć mogli przypuszczać, ale nie obnosiłam się z tym. Nie taki mam charakter. Pieniądze były narzędziem, nie dekoracją. A przez ostatnie miesiące urosły jeszcze bardziej. I wtedy, pewnego chłodnego dnia, spotkałam go. Stał na chodniku, blady, zmęczony, wyraźnie przytłoczony życiem. Z początku mnie nie poznał. Może dlatego, że wyglądałam inaczej. Eleganckie ubrania, samochód, którego kiedyś nawet nie widział na ulicy, spokojny krok kobiety, która niczego już nie musi udowadniać. Dopiero po chwili jego twarz zastygła w szoku. Był jak ktoś, kto nagle odkrył, że cały rok żył w błędzie. Spojrzałam na niego z obojętnością wypracowaną przez miesiące. On natomiast patrzył jak na widmo przeszłości, które nagle okazuje się mieć ogromną wartość. Widziałam, jak jego duma walczy z nowymi myślami. Jak próbuje odnaleźć właściwe słowa, choć jeszcze nic nie wypowiedział. I wiedziałam, że od tego momentu będzie próbował nadrobić wszystko, co zniszczył. Ale ja już nie byłam tą samą kobietą, którą wyrzucił z domu bez mrugnięcia okiem. Kiedy stanęliśmy naprzeciwko siebie, poczułam coś dziwnego. Nie żal, nie gniew.
Bardziej mieszankę chłodnej ciekawości i lekkiego dystansu, który pojawia się, gdy patrzy się na człowieka ze swojej przeszłości z zupełnie nowego miejsca. On wyglądał tak, jakby świat mu się zawalił, może nie dosłownie, ale w oczach widać było zmęczenie człowieka, który zbyt wiele stracił i zbyt długo żył w przekonaniu, że wszystko mu się należy. Byłam niemal pewna, że rok temu nie uwierzyłby, że stanę przed nim w takiej wersji siebie. Nie spieszyłam się, przechodząc obok niego. Czułam na plecach jego spojrzenie pełne szoku, może wstydu, a może zwykłej ciekawości. W końcu usłyszałam, jak przyspiesza kroku, próbując mnie dogonić. Wiedziałam, co będzie dalej. Ludzie tacy jak on zawsze reagują tak samo: najpierw zdziwienie, potem ukłucie żalu, a na końcu desperacka chęć naprawienia, żeby odzyskać to, co stracili. Następne dni były potwierdzeniem tego, co przewidziałam. Zaczął pojawiać się w miejscach, gdzie bywałam. W sklepie, na parkingu, nawet w kawiarni, gdzie lubiłam pracować nad dokumentami. Udawał, że to przypadek, ale widziałam wszystko jak na dłoni. Nie miał już tej wyniosłości, która kiedyś była jego tarczą. Zamiast tego pojawiła się pokora, która wyglądała na niego zupełnie obco. Zaskakiwało mnie tylko jedno, jak szybko jego ton zmienił się z obojętnego na uprzejmy, niemal za bardzo uprzejmy. Jakby chciał nadrobić cały rok jednym uśmiechem, jednym nieśmiałym skinieniem głowy. Obserwowałam go jak aktora, który nagle musi grać zupełnie nową rolę. Ale mnie nie dało się już tak łatwo kupić. W tamtym czasie wiele zmieniło się również w moim życiu. Przeprowadziłam się do przestronnego domu na obrzeżach miasta, prowadziłam dwa duże projekty inwestycyjne, coraz częściej wyjeżdżałam za granicę. Nie opowiadałam o tym publicznie, nie pisałam w mediach, nie robiłam zdjęć. Bogactwo uczy milczenia takiego, które daje swobodę patrzenia na świat z boku. A on, jak się okazało, nie radził sobie z samotnością. Córka nie wróciła, nie odezwała się ani do niego, ani do mnie. A on został w pustym domu z rachunkami, które nagle okazały się większe niż przewidywał. Z pracą, która nie dawała mu już poczucia wyższości. I z ciężarem świadomości, że wyrzucił z życia jedyną osobę, która mogła mu wtedy pomóc. Kiedy po raz pierwszy przyszedł do mnie pod dom, patrzył na samochód stojący przed wejściem tak, jak patrzy się na coś, czego nie da się zrozumieć. Wyglądał na skruszonego, ale wiem, że skrucha to tylko powierzchnia. Pod spodem zawsze kryje się interes. I widziałam go w jego spojrzeniu. Chciał wrócić do relacji, której nigdy tak naprawdę nie było. Chciał odbudować kontakt, który sam zniszczył jednym prostym gestem.
Chciał zbliżyć się do mnie, bo nagle okazało się, że jestem kimś więcej niż teściową po przejściach. A ja patrzyłam na niego spokojnie, z pewnym chłodem, który pojawia się, gdy już nic nie musisz. Wiedziałam, że ta historia dopiero zaczyna się układać na nowo, ale tym razem to ja miałam wszystkie karty w rękach. Spotkaliśmy się ponownie tydzień później. Tym razem nie przypadkiem. Zapukał do moich drzwi z tym swoim wymuszonym uśmiechem, który miał wyglądać na ciepły, ale w rzeczywistości zdradzał niepokój. Wpuściłam go, choć wcale nie musiałam. Chciałam zobaczyć, do czego jest zdolny, gdy naprawdę czegoś potrzebuje. Usiadł naprzeciwko mnie w moim eleganckim salonie, który wyglądał jak z innego świata w porównaniu do miejsca, z którego mnie kiedyś wyrzucił. Milczał dłuższą chwilę, szukając słów. A ja patrzyłam na niego jak na człowieka, który sam zaplątał się we własne decyzje. W końcu zaczął mówić ostrożnie, miękko, jak ktoś, kto próbuje odbudować mosty. Mówił o samotności, o błędach, o tym, że powinien był mnie wtedy wysłuchać, że był zbyt dumny, zbyt zraniony. Wszystko to brzmiało jak pieczołowicie przygotowana przemowa, której celem miało być wzruszenie mnie do łez. Ale we mnie nie było już łez. Poczułam tylko spokój. Spokój kobiety, która nie musi nikomu niczego udowadniać. Dopiero wtedy zrozumiał, że nie odzyska kontroli nad sytuacją. Że to, co stracił rok temu, było nie tylko moją obecnością, ale też szansą, by zachować czyjeś zaufanie. Spojrzał na mnie inaczej jak ktoś, kto nagle uświadamia sobie wartość człowieka, którego wcześniej nie doceniał. Powiedziałam mu kilka prostych zdań. Bez złości, bez wyrzutów. O tym, że życie zmieniło mnie bardziej, niż przypuszczał. Że nie wracam do dawnych relacji, bo one już nie istnieją. Że nie jestem jego przeciwnikiem, ale też nie jestem nikim, kto pozwoli się znów odsunąć na bok. Wyszedł z mojego domu wolniej, niż wszedł. Nie wiem, czy czuł wstyd, czy żal, czy może mieszaninę tego wszystkiego. Wiem tylko jedno, wreszcie zobaczył prawdziwy obraz sytuacji. A ja zostałam w ciszy mojego dużego domu, patrząc przez okno na spokojną ulicę. I po raz pierwszy od dawna poczułam, że zamknęłam pewien rozdział. Nie z triumfem, nie z goryczą. Z dojrzałością kobiety, która przeszła przez ogień i wyszła z niego silniejsza. To była moja historia. I wreszcie należała tylko do mnie.